Kochani, jesteśmy po warsztatach w ramach Akademii Worship Style. Słuchajcie, było cudownie. Dzisiaj był temat Ciało pamięta i modliłyśmy się w tańcu o nasze uzdrowienie. Uzdrowienie wspomnień, uzdrowienie tych ran, które nosimy w sobie. Była piękna choreografia Gosi Woszczyk do piosenki.
Przenikaj.
Przenikaj, uwalniaj, uzdrawiaj mnie. Panie mój, poddaję się, należę do Ciebie i kocham Cię.
Rozciągałyśmy też nasze ciałka, ale też mieliśmy pracę z ciałem, w którym mogliśmy poczuć się bezpiecznie w swojej przestrzeni i też spotkać się z drugą osobą z szacunkiem też dla jej przestrzeni.
I była konferencja oczywiście, była medytacja Słowa Bożego w ruchu, więc jeśli macie ochotę, żeby dołączyć do kolejnego spotkania, to zapraszamy Was całym sercem. Jest dzielenie w bezpiecznej przestrzeni, jest czas po to, by spotkać się z Bogiem i z samą sobą na parkiecie. Więc przybywajcie, zapraszamy i do zatańczenia.
Przenikaj, uwalniaj, uzdrawiaj mnie. Panie mój, poddaję się, należę do Ciebie i kocham Cię.